O, i się skróca, i pod pacho, i znowu pod pacho. I trzeba porządnie skrocić, żeby się nam to nie rozwalało. I wkładamy, pamiętajcie, że kłosiami do góry, bo nie mogą kłosie w dół leżeć. No trzeba do góry kłosie kłaść.
I nie krocić na kłosia.
I nie krocić na kłosiach, dokładnie. No dobra. No będzie. Na kolano. Na kolano. Na kolano. Poczekaj, ja tutaj z dołu, a ty z góry i w tej nie będzie nam się przewracał. Ty będziesz owiozę, dobra, to jeszcze na chochoła trzeba nie go znaleźć. Tak, trzeba pomagać.
A Wiktor faszko figura, popatrzcie go.
Niesie. O, jaki siła.
Ale siła chłop.
Patrz jaki. Jaki silny. Pięknie.
No uważajcie, uważajcie, nie chodźcie blisko kłosy, bo ślepa kłosa nie ma mysa. Co na maco, to przewraca.
A poleciałaby którą mierzwo zagrobać po ścierni, bo to Po zboże to trzeba wszystko zebrać. Chodź tam, Michaś, pomożesz mi. Wszystko to trzeba całą mierzwa po ścierni wygrobać, żeby nic nie zostało. Chodź, popatrz. No tu, o, i pociągamy do siebie. No, no spróbuj. No, ale nie, to na nie, co trzeba zejść z grobonego, z niezagrobonego. Chodź tu, Michaś. O, tu se stoisz już na cystą. O, i pociąg, i pociąg. Michaś, to ja pójdę przodem, a ty za mną, dobra? O, tak no będzie szybciej szło.
Będzie ciągnij, to się nie będzie wymłócać tam przy grobaniu. Tutaj później kłosek płożamy.
Jakoś łomucić, powiedzcie, że podmyćcie po myśli.
Aha, dobre, dobre rady.
No to chodź, Tadek,
To szczęść Boże!
Dobra. Tak. Chodźcie dzieci, ja wam pokażę, jak się wybiera cep. Bierze się cep i mierza się. Gdzie idziesz? Do lasa, płocu, płotnio, na coś, nabijok. Co będziesz robił? Pola mucił. O widzisz. Ten cep jest dobry dla mnie. A każdy sobie musi sam wymierzać rokami, żeby miał dobre cep. Żeby się mu dobrze mucił. No. No tak ładnie równo przy sobie. Raz, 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 raz. Bierze cep. Tak. Dobra.
Dużo tego.
Gumo do stodoły, a zboże do kocyka.
Nie w tą stronę.
To zamiatane było.
Tu. Bo ze wiatru trzeba dołożyć. Idzie ładnie, o. Mloby uciekajcie, bo nasypie się do worka. O, widać to. Popatrzcie się, troszkę wskoczyło, a troszkę Za szybko da obracał, a tak to o, widzisz.
No bo on obracał to. A jak ja pomalutku,
A kasza będzie elegancko. No, bo gołębie tu są.
Dokładnie, most tu jest miotołko wymieć.
A my mamy te wszystkie?
Wymieść tam z kotów, no wszystkie koty trzeba wymieść.
Ale to też, tamto.
Wszystkie spichlerze trzeba posprzątać.
Chłopaki, mieliły ziarno na chleb, będziemy robić chleb. Syp, Wiktorek. No, nasyp trochę. I obracam.
Cieszy się.
Ciężka robota, nie?
Łatwo.
Łatwa? Pomielesz cały dzień, to zobaczymy.
Dobra, dziopecki, koniec tych śmiechów, chodźcie mi pomóc. Dziopecki, chodźcie mi tu na chwilę pomóc. Przesiejcie mąko, bo trzeba chleb upiec na niedzielę. A wy w co się bawicie? Gdzie łopata macie?
Fronuś, co ty robisz? By nie będzie mąki na chleb. Uciekaj, uciekaj. Fronuś!
Idę!
Zezbierałaś?
Zezbierałam.
To pięknie.
Dużo naniesły.
Jak was jest teraz z tym kłotom, mówi to w chałupie, uciekaj mi tu chleb piekomy, uciekaj mi z tym kłotom w chałupie. Z pieconią chleba to jest tak, że u każdej gospodyni może trochę inaczej smakować. Trzeba zacząć od zocyny, można ją zrobić na drozdach albo na zakwasie.
A coś ty tak, Honuś, na wczas wystawała mi tutaj?
Ale za ceno robię, bo mi dziopecki wczoraj przy tym młotce pomagały, nasioły mi mąki, to za ceno robię, będę piekła chleb.
No to jego do naszykować, psy będą wychodzić.
To idź.
Pilnuj tutaj chłodoka, ja idę.
Wyspołeś się, o! Zostawia się ją na 2-3 godziny do wyrośnięcia. Potem trzeba dołożyć jajko, sól, mąko i wyrobiać, a z ciasto nie będzie się kleiło do roki i do dzieski.
W sadzie bielony dom, w sadzie bielony dom. Jechałem wokoło, serce mnie bolało, zarykoł mój karykoń. Jechałem wokoło, serce mnie bolało, zarykoł mój karykoń.
Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków, amen. Chodźcie, dziopiutka, prawie chleb z wolą, wyście ta na wydoniu, to się prawie nauczycie. Patrzcie, jak wyrósł pięknie. No i teraz, dziopecki, tak trzeba se nasypać w mnie mąki i wziąć taki kawałek chleba. O, widzicie, o.
To ôdciōńć i tu przesuń sie, Karolek, przesuń sie, Karolek. O, widzicie? I trza to wyôkrōcać, wyôkrōcać w tyj mōłce. O, tu poturlać tak, żeby piykny chlebek bōł. O, i tu dajōmy do misecki, żeby nōm wyrostoł. I bierōmy nastopny, ta misecka, ta je forma ciutko mniejszŏ, to se mniejszy chlebek musimy. O, trza trochã powyrobiać, powyrobiać, ładnie uformować. O, i wkłŏdōmy tu. I trza ôstawić na chwilã, żeby wyrosło. Chodźcie, dziopecki, bo polōmy w piecu. Chodźcie, patrzcie, jak sie bydzie poluło. Wŏżne je, żeby drzewo było dobrze ułożōne, tak, żeby sie cały piec rōwno nagrzoł. To baż wŏżne je przi piecōniu chleba. Dlatego trza baż uwŏżać przi piecōniu. O, chyba sie nōm rozpoli. No, chyba sie bydzie poluło.
Zapachu się nie da nagrać, jak się pali i pachnie.
No bo to się wycina musi.
No.
To. Jeszcze chwila, za chwilã bydōm, jeszcze sie poli. Wziōńć i porozgarnuwać, żeby na całym piecu rōwno bōł rozgarnioty. O, będzie. Musimy wyciōngnōńć tyn zad, bo trza je piec, chlyb powoli wkłŏdać do pieca, jak sie nōm napoluło piyknie. Biołe sklepiōnie. Popatrz ze. Biołe sklepiōnie je? Tam zaźrij do środka, no. Biołe. Terŏz sprŏwdzōmy, czy je dobrze nagrzōne, czy niy je przegrzōne. Jak sie mōłka nōm niy poli, to znaczy, że o, niy poli sie mōłka. Trza wkłŏdać, trza wkłŏdać, dziopy. Dawajcie mi, jŏ tu se mōłkōm już podsypała. Piyknie nōm wyrósł. O, hop, dobre. Bydzie. No, trzimaj. O, bydzie. O, patrzcie, jak sie piyknie nōm upiek chlyb. O, popatrzcie, jaki mŏ piykny kolor.
Piykny.
I terŏz, dziopecki, trza wziōńć miotołko, ômieść to ładnie, żeby bōł czyściutki. A wiycie, jak sie sprŏwdzŏ, czy sie dopiek? Tak, trza tu popukać. O, piyknie, piyknie sie dopiek. A terŏz trza wziōńć jeszcze, ômyć wodōm. O. I stojōnco położyć, stojōnco położyć, żeby sie niy sklejoł jedyn z drugim. Tam chyba nic takiego nie jest.
To my już będziemy szły.
Ale gdzie wy sie wybiyrŏcie? Wyście pōmŏgały przi piecōniu chleba? Absolutnie wŏs niy wypuszczã, pōki niy sprōbujecie. Siadojcie. Nigdy sie niy wypuszczã, jak przi piecōniu chleba fto przijdzie, żeby wyszedł i niy sprōbowoł. Fronek, pōjdź! Pōjdź, o, chodźcie, bo bydymy chleba prōbować. Siadojcie. Siadojcie, ukrojōmy.
Siadaj tam.
I z masłōm bydymy prōbować. O! Ciekawe, co my to dzisiej, dziobki, popiekły.
Chcecie sie napić, chłopaki? Czego? Żywcy chcecie napić sie? Dobra, to?
Nie, dobra. Się, bo jest świeży, cieplutki, ale będzie pyszny z masłem.
Juzuś, chodź, chodź, Juzuś.
O, patrzcie, o, jak sie jest cieplutki.
Dejcie tu chodokowi, bo strasznie głodny.
Już.
Tyle sie na zarnach urobił chodok i głodny.
Jedz, prōbujcie, dziobecki, co my to wypiekły dzisiej. Sprōbujcie i wy.